Mam wam pokazać, jak ja rysuję głowę. Dobrze, jak nie wiecie, jak ja rysuję głowę, no to wam pokażę. Najpierw robimy kółeczko. Teraz robimy kreskę. Drugą kreskę. Nie musicie robić trzeciej, ale można. Teraz tak robimy. Oj, mi nie wyszło. Teraz. Dobra, pokażę wam ogólnie, jak rysuję człowieka. Rysuję figurę, teraz rysujemy chłopaka. A w drugim odcinku wam pokażę, jak się rysuje dziewczynę. Dobra, tu trochę za mało miejsca mam na rękę, ale to nic. Więc to jest figura. A więc to tak się rysuje człowieka. Pa, pa! Chcecie drugą część? Proszę was tylko chociaż o dwa lajki.